For the people I've seen, I reach where they desire.
Spektakularne powroty do kościoła influencerów, znanych ludzi, aktorów, prezenterów, jakichś gwiazd czy, czy naszych bliskich znajomych. Jak bardzo to znany widok i widok, który cieszy. Od razu pojawia się taki banan na twarzy. Przynajmniej ja tak mam. Ale wiecie, co zauważyłem, że po takich spektakularnych powrotach następuje bardzo często spektakularne odejście. I to jeszcze bardziej spektakularne, bo faktycznie Kościół, faktycznie religia chrześcijańska odpowiada na wiele pytań egzystencjonalnych. Potrafi nadać nam jakiś cel w życiu, jakiś sens, którego tak długo szukamy. Ale te osoby wchodzą jakby do tego kościoła często jedną nogą. Jedną nogą zostają w świecie, drugą w kościele. I faktycznie dbają na początku o tą modlitwę poranną, wieczorną, potem tylko wieczorną. Zaczynają przychodzić na Eucharystię, potem na Eucharystię co dwa tygodnie zamiast co tydzień. No i zaczyna się taka wiara, ale taka wiara prywatna, wiara niezgłębiona. I, i ja mam wrażenie, że tutaj chciałem podkreślić rolę studium, rolę czytania, rolę wspólnoty, rolę formacji, bo bez formacji, bez czytania książek duchowości, bez takiej ciekawości Bogiem, ciekawości tym Kościołem, co to właściwie jest, co On mi oferuje, kim jest Jezus i co ja mogę się o Nim dowiedzieć, bez takiej ciekawości stajemy w stagnacji, w bezruchu. I, i jesteśmy w jednym miejscu, stoimy, a stanie w jednym miejscu, jak to mówią znane przysłowia, no to jest cofanie się. I ta stagnacja zaczyna nas denerwować, bo nie ma żadnego rozwoju duchowego, jest pewna powtarzalność, jest to samo i, i stoimy w miejscu. Dlatego tak ważne jest czytanie książek, bo możemy się w tym miejscu zastać. Jeśli nie pogłębiamy się duchowo, jeśli nie mamy wspólnoty osób, mm, która nas umacnia, która żyje podobnymi wartościami, to w pewnym momencie zostaniemy wciągnięci w ten wir świata. Zostaniemy przez to wszystko pochłonięci i nie bardzo nam ten powrót do Kościoła wiele da, bo będzie on tak naprawdę chwilowy. Chwilowy. Potrzebne jest pociągnięcie, potrzebne jest zagłębienie tego, bo ile ja osób widzę, które wierzą, ale nic z tym nie robią. Wracają do Kościoła, ale oprócz takiej zwykłej modlitwy nic więcej nie ruszą. Wtedy naprawdę dzieje się coś takiego, że zaczyna nas to nudzić, Zaczynamy mieć co do tego wątpliwości i nie ma, nie ma odpowiedzi na te pytania, które nam się rodzą, bo nie szukamy tych odpowiedzi. Jeśli pytania nam się rodzą, to dobrze, o ile chcemy szukać odpowiedzi na te pytania. Bo jeśli jesteśmy leniwi i nie chce nam się szukać odpowiedzi i po prostu te wątpliwości zostawiamy, to faktycznie te wątpliwości wtedy odciągają nas od tego, od tego kościoła. Dlatego pamiętajmy, jeśli ktoś z naszych znajomych wchodzi dopiero do kościoła, ważna jest formacja, bo bez rozwoju duchowego po prostu doznajemy zniechęcenia. Myślę, że we wszystkim właściwie tak jest. Bez jakiegoś rozwoju w końcu nam się to znudzi i odejdziemy. Dzisiaj taka rola studium, rola czytania książek. O niej chciałem powiedzieć. Pozdrawiam, dobrego dnia. Pa, pa.